Cześć wszystkim. Zgodnie z tym, co zapowiadaliśmy wczoraj na relacji, dzisiaj wrzucimy Wam film z tego, co wczoraj się wydarzyło dokładnie. E, emocje troszkę już opadły, jest przede wszystkim jasno, więc możemy ocenić sytuację pod kątem wizualnym, bo to ma tutaj największe znaczenie. Przypomnę, że nasza wypożyczalnia powstała w dwa tysiące siedemnastym roku jako jedna z pierwszych i jako jedyna od tamtej pory na krakowskim rynku przetrwała. Od tamtego czasu pojawiło się i znikało wiele różnych firm, jednak my przez cały czas budowaliśmy nasze doświadczenie, doświadczenie pracy z klientem, z tym klientem lepszym i z tym klientem gorszym. Jednak właśnie wczoraj czara goryczy się po prostu przelała, bo to, co goście zrobili, to jak potraktowali samochód, jest wręcz niesamowite. W początku zadzwonił do nas w poniedziałek gościu, że chce wynająć Mustanga. W sumie nie jest niczym nowym, dlatego że to jest nasza praca codzienna, tak? Każdego miesiąca obsługujemy około stu wynajmów, a sam Mustang wynajmuje się średnio sto dwadzieścia sto czterdzieści razy rocznie. Standardowy temat, standardowa procedura. Zebranie danych, weryfikacja, wprowadzenie do, do systemu. Goście umówieni na osiemnastą, stawiają się punktualnie na osiemnastą. I w sumie jest to taki moment, w którym Mustang jeszcze nie wie, że najbliższe dwadzieścia cztery godziny to będzie jego przygoda życia. Standardowo, jak zwykle, klient dostał od nas samochód czysty, zatankowany, w dobrym stanie technicznym, z prawie nowymi oponami. Yy, wszystko zostało zaznaczone na protokole, a uszkodzenia, jakie na aucie były, były na tyle znikome, że nie miały żadnego wpływu na eksploatację czy na walory wizualne, więc nie mamy sobie nic do zarzucenia w tej kwestii. Dostał samochód idealny, mimo tego, że nie jest to nowy samochód. Ten samochód u nas już chwilkę jeździ. Około godziny dziewiętnastej tego samego dnia system zaspamował nas wręcz wiadomościami dotyczącymi znacznego przekraczania prędkości, obrotów silnika. I żeby było jasne, my naprawdę nie siedzimy całą dobę nad monitoringiem i nie sprawdzamy, jak kto jeździ, no bo nie mamy na to czasu, tak? I, i zdajemy sobie sprawę z tego, że, że klienci jeżdżą szybciej samochodowymi, samochodami sportowymi. No ale kurwa, sto osiemdziesiąt dwieście na godzinę na Zakopiance w styczniu przy temperaturach bliskich zera z mocnym autem tylnio-napędowym, no to jest przepis chyba tylko na jedno. Na przebitkach wrzucamy Wam screeny z systemu. Dodam, że to nie są zakłamane dane z, z G P S-u, tylko to są dane z szyny C A N w samochodzie, czyli z jego komputera, czyli dokładnie ta sama prędkość, która jest na raporcie, to jest dokładnie ta sama prędkość, którą kierowca widzi na, e, liczniku, czyli ja widzę dwieście na godzinę, jechałeś dwieście na godzinę. Nie ma przekłamania, nie ma G P S-u, nie ma, nie ma jakby, wiecie, tego, że satelita się zawiesiła czy coś, bo system też zbiera dane z satelit i tych satelit nie jest dwie czy trzy, ich jest chyba dwanaście czy piętnaście. Było tak, czy gość tam sobie gdzieś przycisnął na proste i pojechał dwieście na godzinę. Okej, nie powinien, no bo jest nowy ma-, taryfikator mandatów, są przepisy prawa o ruchu drogowym, bezpieczeństwo i tak dalej. Każdy przyciska, nawet jak się z policjantami pogada, to każdy się w końcu przyzna, powie, no jechałem sportowym samochodem, jechałem tam dwieście na godzinę raz, okej.
Ryzyko jest ryzyko, jest zabawa. Ale w tym przypadku sytuacja powtarzała się cały czas. Co chwilę, prędkość sto dwieście, bez względu na miejsce. A miejsce to były Myślenice, Dobczyce i Rabka, tamte rejony, więc tam nie ma autostrad. Tam nie ma autostrad, dróg szybkiego ruchu. To są po prostu wioski, małe miejscowości, gdzie jest ciasno, wąsko, są drzewa, ludzie, latarnie, wszystko. No, no nie jest to bezpieczne. Dzwonię do gościa, proszę, żeby uważał na siebie, bo potem jak się zawinie na drzewie i ubezpieczyciel zrobi regres, to do końca życia będzie spłacał ten samochód jako kaleka na wózku inwalidzkim, albo jego matka będzie płakać po nim, że to dobry chłopak był i to w sumie wina samochodu, bo po co żeśmy mu, mu, mu go dali. I to jest zabawne, bo taka sytuacja już miała miejsce, kiedy młody chłopak wynajął samochód, uszkodził go, a potem jego ojciec zadzwonił i do nas miał pretensje, że my mu auto wynajęliśmy. I ten chłopak nie miał szesnastu lat, tylko miał dwadzieścia parę lat, więc no, no kurwa, był odpowiedzialny za siebie chyba, tak? No, telefon do gościa pomógł, uspokoiło się. Z tego, co obserwowaliśmy potem, to pozostało tylko katowanie te odcinki, ale z mniejszymi prędkościami. Uznaliśmy, że no okej, nie jeździ niebezpiecznie, może auto wróci całe i nic tam się strasznego nie wydarzy. Eee, jeszcze tego samego wieczoru moją uwagę w sumie zwrócił na naszym parkingu samochód wynajmującego. Eee, wrzucam wam zdjęcia teraz tego samochodu. Pomyślałem sobie od razu, że trafił się nam właśnie taki szybki, wściekły, gniewny, e, młodociany szofer z PESEL-em dziewięćdziesiąt sześć. No stereotypy niestety same się utrwalają i nie chcę nikogo obrażać ani oceniać na podstawie tego, czym jeździ, ale to już sobie sami ocenicie, jak zobaczycie te zdjęcia. No więc minęła sobie doba, e, auto miało wrócić, wróciło, spóźniło się o godzinę, panowie nie mogli trafić. To też jest zabawne, że jak jechali po auto, to byli punktualnie, teraz nie mogli trafić, bo nie wiedzieli gdzie. Dziwne, nie wiem. No i wtedy naszym oczom ukazał się nasz Mustang. A zresztą zróbmy sobie oględziny i pokażę wam krok po kroku wszystko, co, e, no co, co nas zszokowało, że tak powiem. Nie? Obejrzymy sobie teraz samochód na żywo, żeby nie było, że jesteśmy gołosłowni. Tak wygląda samochód. Panowie stwierdzili, że w takim stanie samochód zwrócić jest spoko i że w sumie wystarczy tylko chusteczka mokra, żeby go wyczyścić. W dwadzieścia cztery godziny doprowadzić stan samochód do takiego stanu, moim zdaniem trzeba się wybitnie postarać. Nie jest to takie proste. Tak to wygląda.
Tutaj zapraszamy na miejsce pasażera. Pasażer również świetnie się bawił. Jadł prawdopodobnie jakąś pizzę. Zostawił sobie, zostawił sobie sosik, więc jak oglądasz ten film, to, to możesz się do nas zgłosić i my ci go chętnie oddamy razem z tym, co zostawiłeś w cup holderze. Jakieś okruchy, nie wiem, jakieś paluszki były jedzone czy coś. Jeszcze taką ciekawostkę wam pokażę z tyłu. Z tyłu to wygląda tak. Tutaj są jakieś gadżety. Jakaś resztka pendrive'a leży. Czy czegoś. No i też ciekawostka. Urwanie tego kawałka kanapy. Jest intrygujące. Błoto. Błoto na boku fotela, w miejscu, gdzie nie, nie wkłada się nóg ani nic, świadczy tylko o tym, że tu jakaś kurwa orgia chyba się działa. Na czele z igłami z choinki. No ale fajnie, bo pan nam tu zostawił dwa grosze na szczęście, także chłopaki z myjni się ucieszą na pewno. Petarda, petarda po prostu. Mustang jaki jest, każdy widzi. Nie widać teraz dokładnie, jak brudny przyjechał wczoraj, bo wczoraj było sucho. Dzisiaj pada deszcz, więc wszystko zostało zakryte. No jednak widzicie tutaj, że panowie myli samochód przed zwrotem i stwierdzili, że jest umyty, zostawiając takie błoto na nim i błoto na felgach. Zresztą po samych nadkolach można stwierdzić, że no samochód jeździł chyba w terenie bardziej, a nie po drogach. I co zwraca jeszcze naszą uwagę, to w tarcze hamulcowe, po których ewidentnie widać, że są przegrzane i ugotowane od właśnie takiej jazdy, rozpędzania się, hamowania, rozpędzania sto, dwieście, zero, sto i tak dalej. No więc świetnie się bawiliście. siedemset złotych za dobę. Jak widać, nie jest to dużo za to, żeby mieć tyle frajdy, nie? Felga, która przerosła panów, krawężniki ich dojechały. Opony tak samo kwalifikuje się raczej do wymiany, ale to już chłopaki ze sklepu opon będą oceniały, czy, czy trzeba to wymieniać, czy nie trzeba tego wymieniać. W sumie opony, nie pokażę wam tego, bo nie mam miernika pod ręką, ale panowie zrobili samochodem czterysta kilometrów i zużyli jakiś milimetr czy półtorej bieżnika opony, więc jest to stosunkowo dużo. Jeszcze jedna ciekawostka jest z tyłu, którą znaleźliśmy. Jest to paragon. Bo na wcześniejszych zdjęciach pokazywaliśmy wam, że pan przyjechał Mitsubishi Lancerem. I znaleźliśmy paragon, gdzie jak widać pan sobie kluczuszki pojechał wczoraj kupić, czyli jednak dba o bezpieczeństwo i serwisuje swój samochód regularnie. Podsumowując, nam naprawdę nie przeszkadza szybka jazda samochodami, nie mamy pretensji o zdarzenia losowe. Tak samo jak to stało się z Yarisem. Stały klient uderzył w krawężnik, zrobił zdjęcia, wysłał, poinformował, sprawa zgłoszona, części zamówione, auto jedzie dzisiaj do serwisu, będzie pomalowane, zrobione, zapłacone, temat zamknięty. Zdarza się, trudno.
Prywatnymi, służbowymi, wynajętymi, wszystkimi samochodami można w coś uderzyć i nikt z tego nie robi afery pod warunkiem, że ludzie zachowują się jak ludzie. Nam przeszkadza jedynie brak poszanowania do cudzej własności. Katowanie samochodów, upalanie ich na launch controlu co rusz, mordowanie opon, zwłaszcza miękkich zimówek. Ludzie, myślcie o tym, że no musimy wam założyć zimówki do samochodów, bo byście się zabili i bierzcie pod uwagę to, że te opony się bardziej zużywają, tak? Macie w regulaminie podany wartość zużycia opony. Czytajcie regulaminy, po raz kolejny o tym mówię. Regulamin jest zarówno na stronie, w powiadomieniach mailowych, czy nawet przy wydaniu auta macie możliwość zapoznania się z tym regulaminem. Część ludzi ma to totalnie w dupie i nie myśli, a potem jest płacz. Jest płacz, bo sprawa idzie do sądu, na policję, są komornicy i tak dalej. Po co? Po co utrudniać sobie życie? Czemu nie można auta wynająć, pojeździć, oddać, uszanować i być zadowolonym z życia, a, a nie przysparzać sobie jakichś kolejnych problemów? Szanujcie samochody z wypożyczalni i miejcie wyobraźnię. Brak kaucji na wynajem samochodu sportowego miał zapewnić łatwiejszy dostęp do tego typu usług, do wynajmu samochodów sportowych. Jednak ta sytuacja, jak i parę innych ostatnio sprawia, że poważnie myślimy o wprowadzeniu kaucji dla nowych, podkreślam, dla nowych klientów. Bo może chociaż to odsieje częściowo głupotę niektórych ludzi, więc zachęcam do przemyśleń część naszej konkurencji z Krakowa, bo z takimi sytuacjami albo się spotykacie, albo się spotkacie, czego wam nie życzę, ale jest to niestety nieuniknione. Bo zbyt długo w tym biznesie siedzimy i wiemy, co się dzieje doskonale. No a jako bonusik na koniec rzucimy wam film, który wylądował finalnie na policji. Sprawa skończy się w sądzie. Po tym jak panowie naszym Focusem urządzili sobie rajd po Bieżanowie. Bardzo fajna zabawa, bardzo fajne przekraczanie prędkości, jednak sto trzydzieści kilometrów na godzinę w terenie zabudowanym. No nie spodobało się niebieskim. Na szczęście nikomu nic się nie stało, a w aucie uszkodzone zostały tylko opony i felga. Także zachęcam was wszystkich do komentarzy całej tej sytuacji. Apeluję o rozwagę. Liczę na to, że wszyscy wyciągniemy z tego wnioski. Nasze usługi będą dalej takie, jakie są, a nawet i lepsze. Klienci będą bardziej rozważni, a na drogach będzie bezpieczniej. Myślcie ludzie, bardzo was o to proszę.